Czy wy widzicie tą walizkę? Ona jest normalnie większa ode mnie. To znaczy, no może nie, ale jest naprawdę ciężka. I fakt jest taki, że nie chciała zmieścić się w tej półeczce na bagaże w pociągu. Także przygody od samego rana, ale w końcu jest Poznań, miasto doznań.
To jest tak z 1/3 kolejki, może nawet nie. 1/5 kolejki. Bo to się ciągnie jeszcze tam dalej w sumie. Bo tam jeszcze są wejścia.
W pociągu zorientowałam się, że zapomniałam swoich notatek na prelekcję. Także poszłyśmy do kawiarni, żeby mogła napisać je jeszcze raz. I serniczek był bardzo dobry.
Aha, oświecili nam specjalnie.
Jak zwykle wielkie show hotelu. Nigdy mi nie zależy na jakiejś super miejscówce, ale fakt jest taki, że zawsze jestem ciekawa, jak będzie wyglądał ten hotel. Także w ogóle jeszcze raz dziękuję bardzo Pyrkonowi za zaproszenie. A do tego w ogóle mieliśmy jeszcze śniadanie, także full wypas.
Słuchajcie, godzina 14 już. A dopiero <laughs> wyciągnęłam cosplay, dopiero dotarliśmy tutaj do hotelu. Jesteśmy bardzo blisko konwentu. Nie wiem, co ja w sumie chcę pokazać za oknem, tam nic nie ma. Natomiast jest, kurczę, zimno. Będzie mi bez kitu zimno. <laughs> Jest 18 stopni, dla mnie to już jest zimno. Będę miała krótkie spodnie, wieje wiatr. Jutro jest cieplej, ale na jutro mam sukienkę.
Ja mam dość jasną karnację, ale stwierdziłam, że spróbuję. Może troszeczkę sobie rozjaśnię kończyny. Harley w końcu miała w sumie białą cerę praktycznie.
<laughs> Chodź! Ale to jest fajne. Chciałam nagrać, że dostałam identa, którego nie muszę podpisywać, bo jest już podpisany przyjaciel Chlebka. I wielki viprum na środku, Matko Bosko. <laughs> Tak to jeszcze nie miałam. Znaczy takie wielkie to miałam, ale z Pyrkonu, o nie, to jest niezłe wyróżnienie. O, nie ma nikogo, dobra. <laughs> Dobra, chodź.
Co tam jeszcze masz?
Co?
Co tam jeszcze masz?
Koszulkę, ale to pokażę w tym. To jest koszulka. Ale dobra.
To mam nowe.
Ale to jest ładne.
Masz większy rozmiar, to lepiej wygląda. To wszystko. I mam no jeszcze kubeczki, na przykład na kubku mam mój dyplom z tego, z malarstwa.
Dobra.
Tutaj w ogóle dostaliśmy kupony na jedzenie. Byliśmy normalnie jak grzydacze.
No bo darmowe jedzonko. Jezu, co to jest? Aha, ja nie zrozumiałam klucha, ale fajne w sumie. A mogliby bez przekleństw, bo to family friendly content mam. Boże.
Ogólnie piątek spędziłyśmy w sposób produktywnie tuptający. To znaczy, w sumie nie robiłyśmy nic, tylko chodziłyśmy i strasznie podobał mi się ten pomysł z wywieszonymi kartkami na ścianach. Ile ja się rysunków i podpisów nie naczytałam, to jest szok. Mimo że ja na konwentach po prostu zazwyczaj sobie tak chodzę, nie za wiele robię, to jest chyba jeden z moich takich ulubionych elementów. Bardzo lubię patrzeć na tych wszystkich pięknie wyglądających ludzi, cosplayerów. No i rzecz jasna uwielbiam oglądać stoiska. Mimo że bardzo często nic tam nie kupuję.
O, ale duże.
Co? O, dużo. Może to? Klucz.
W tym roku chyba dwa razy próbowałam pójść na jakieś zajęcia, albo z przeszywek, albo z przypinek, ale była tak długa kolejka, że stwierdziłam, że rezygnuję. Oj, lubię też takie randomowe miejsca, gdzie na przykład nagle ludzie się biją, albo, nie wiem, jest belgijka, krzesło czy inne tego typu rzeczy. Chociaż mam wrażenie, że krzesło już wymiera niestety.
To jest kanapka. Pluszaczek to jest mój gol. No. Zrobienie pluszaka jest moim golem tutaj.
Jak ja zobaczyłam pełną salę na Pyrkonie, to nie powiem, ale nogi troszeczkę pode mną się ugięły. Praktycznie totalnie zapomniałam, co mam mówić. Prelekcję, którą miałam poprowadzić w 40 minut, poprowadziłam w 20. Także dziękuję bardzo za wytrwałość i w ogóle za obecność. Na drugiej prelekcji na szczęście się w miarę rozluźniłam. Już było okej, myślę, że naprawdę było w porządku. Ja już któryś raz z rzędu prowadzę prelekcję i zawsze, zawsze się stresuję. Nie wiem dlaczego.
Widać mnie, a twojej twarzy niekoniecznie. Joker, Harley, Harley, Joker. Ej, tak jak cosplay.
Drugi dzień Pyrkonu już był bez cosplayu i w ogóle zaczęłam go od mini wywiadu. Poznałam bardzo w ogóle miłą personę, także pozdrawiam. No i oczywiście tuptanie po stoiskach i powiem Wam jedno. Nie nagrałam tego i nie wiem dlaczego. Nie nagrałam, jak kupowałam plecak. I to najpiękniejszy plecak pod słońcem, bo z Cusco, z Izmą, jest przepiękny. Także zapraszam na tą drugą aplikację, bo on jest na TikToku. A poza tym trzymałam się nawet nieźle. Nie wykupiłam połowę stoisk, tylko trochę jedzenia.
Jesteś tam, jak coś. Znaczy, ja ci mogę wyblurować twarz. <laughs> Okej. Chciałam się pochwalić tylko, co żeśmy kupiły do żarcia. 40 zł aż za jedzenie. Glutki, ale... <laughs> Najpiękniejszy zakup to jest normalnie darmowe żarcie od Pyrkonu i ukradziony rogalik. Który masz glutka? Przybij glutka, albo nie, najpierw otwórz glutka. To jest taki żelek. <laughs> Ej, do połowy, bo one mają inne smaki, czy nie? Nie smakuje ci?
Nie wiem, co to jest. Źle otwarłam.
Co to zrobię? No to weź mojego. O Boże, nie otworzyłaś po prostu. To generalnie nie były duże zakupy, ale jeszcze takie o, żelki. Nie wiem, czy widzicie, ale ej, to działa! <gasps> Makes sense. To są, no, aż 4 żelki, dobra, no, masz. One będą dobre. Okej.
Sztuczne.
Nie. Mam jeszcze jakieś matcha chrupki. Nie wiem czemu nożyczkami. W ogóle tępymi nożyczkami, jak mogę zrobić tak. Tępa to jestem ja. To nie pachnie ładnie.
Za pierwszym razem dziwne, a potem już...
Twarde chipsy.
A później nawet spoko, ale nie za 12 zł. Nie czuję tłumaczy.
Tutaj już najedzone, wróciłyśmy znowu na konwent, znowu tuptać i zwiedzić w końcu wioski, bo one zawsze są super i piękne i czadowe. Takie ala halloweenowej porobiłyśmy sobie jakieś fotki. Bardzo rozczuliły mnie tam takie dziewczynki małe, które chodziły w przebraniach i uspokajały siebie nawzajem, że spokojnie, to wszystko są dekoracje. A tutaj, ja wiem, jakość słaba, ale czy ktoś poznaje tego pana? Grał w Piratach z Karaibów? Dajcie znać w ogóle, czy macie jakąś ulubioną postać z Piratów.
Ale miniaturowa świnka, o jaka ładna świnka. O, popatrzyła się na mnie. Ona, o, idzie do mnie, idzie.
O, idzie świnka.
Idzie świnka, głodna.
Teraz już nie będę mówić, bo mi się nie chce drugi raz.
Ale ma bębzon.
Chyba ja.
A tu świnia.
Jakie różowe, co to jest? <laughs> Tomek, to jest samica chyba.
A nie tam, a ja mówię, o tym mówiłem.
Ja wiem, ale co to za różowe? To chyba samica. Chodziłam i właśnie mówiłam, że wali kuniem i mówię, że tu jest kuń, ale to nie kuń.
A tam! A to jest niegłupie tam.
To ewidentnie. No mówiłam, że tamte altanki są ładniejsze do zdjęć. Nie widać tych altanek, ale...
A tu jest ten.
Fajny. <laughs> Tak, Tomek tutaj się stara, żeby zrobić zdjęcie, nie depcząc kwiatków. <laughs> Poświęcenie 100%. Dziękujemy.
Po małej wizycie w zoo na zdjęcia w końcu przyszedł czas na koncert. Jedyny minus jest taki, że nie mogłam znaleźć koszulki z Nocnego Kochanka, więc wzięłam z Huntera. W sumie wcześniej było zoo, a teraz jest zoo. Tu macie przykład, jak zwierzyna wyrusza na polowanie. Polowanie idealnego miejsca w pogo. <laughs>
Są Nemo takie trochę, ala prawie, no nie, ale kuzyny, tak, kuzyny Nemo na sterydach.
Kuzyny Nemo na sterydach.
Ona jest ten.
I Dory, ojej.
Słuchajcie, trzeci dzień również zaczyna się od zoo, bo ja byłam przekonana, że to jest jakieś takie trochę, powiedzmy, wymarłe zoo. Dzień wcześniej było mało zwierząt i na drugi dzień chciałam sprawdzić, czy faktycznie ich tam jest tak mało. I wtedy nagle każda klatka była już zajęta i jeszcze był ten dział z gadami, rybami.
Kawalerka dla studenta. Odnaleźliśmy Nemo, mamy Nemo i to dwa Nemo. Fajny gość.
Mam na imię Rinka.
Tak?
Ona.
O, na. A na początku nie mogłam go znaleźć, dopiero tak później tak coś tutaj kuka. Jak to w ogóle jest ładnie. To idzie na YouTube'a. Ale to ci zamarzę twarz jak coś. I tutaj mają takie przejście dalej w świat. Lis srebrny. Srebrny. Pokaż ojojanie. Ojojanie.
Na sam koniec jeszcze tutaj zahaczyłyśmy o bitwę poduszek. No i trzeba było niestety zmykać już na pociąg. Pyrkon to jest duży obszar, więc jak wróciłam, to mnie strasznie nogi bolały. Ale bardzo miło było wrócić do Poznania i jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie jako gość. To było naprawdę jak wyróżnienie dla mnie. I mimo że się stresowałam, to było naprawdę super. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłym roku.